Moi drodzy, zabieram Was na budowę apartamentu w Gdańsku, gdzie trwa montaż mebli. Jeszcze tylko coś sprawdzę i już do Was wracam. Podświetlana witryna z krzyżakiem jest prawdziwą wisienką na torcie. A tu mamy malutką szafkę, którą przerobimy na szufladę. Zaciekawiłam Was? Jeśli stoję przed wyborem, czy zaprojektować naszemu klientowi szafki czy szuflady, to zawsze wybiorę te drugie. Szuflady są o wiele wygodniejsze niż szafki. Jest i on, ceramiczny zlew typu farmerskiego. Piękny, prawda? Biała, równiutko odlana ceramika. Ostatnio coraz częściej stosujemy takie zlewy, klienci o nie proszą. A tutaj ukryliśmy okap i mimo to wygospodarowaliśmy sporo miejsca do przechowywania. Zobaczmy, co tutaj mamy. Kolejne szafki, kolejne szuflady. Tutaj będą chowane naczynia i akcesoria, po które sięga się rzadko. Żeby otworzyć te fronty, muszę poczekać na przymocowanie uchwytów. Jeszcze tylko pamiątkowy film i wracamy do biura dobrych projektów.